Emil, co Chloe? Musisz obudzić Felinę. Okej, ja Jade będę ten karmił. Dobra, ja idę po ten, obudzić Felinę. To idź obudź, ja będę karmił Jade. Jade, co chcesz? Ja nic nie chcę. Aha, okej. Ona coś chce? Nie, ona powiedziała, że nic nie chce. Aha, dobrze, no to ja idę obudzić Felinę. Ona jak zawsze śpi. Felina, wstawaj! Jest nowy dzień. Felina. O Jezus. O hej, mamo, co się dzieje? Jak to co się dzieje? Dzisiaj wstał nowy dzień. Musisz iść po kilka rzeczy do szkoły, bo zaraz się zacznie. Co ty gadasz, mamo? Przecież jeszcze nie ma szkoły. Co ty pieprzysz? Felina, jak ty się zachowujesz? Normalnie. Ej, a wiesz, że idziemy do aquaparku? Jakiego aquaparku? Do Wągrowca. Pozwolisz? A, no tak, pozwolę. Nie myślałam o tym samym, że ten aquapark jest w Wągrowcu. Zatem możesz. A może chcesz coś do czytania? Czy nic nie chcesz? Nie, ja nic nie chcę, ja tylko idę do przyjaciół iść do aquaparku. A z kim będziesz? Z Patrycją, z Agatą, z Kornelią, z Aurorą, z Antonią, z Laurą, ze mną i z Leną. A, okej, czyli was jest ośmioro. Tak, bo wcześniej było ich sześcioro. A. Tylko czasem jakiś koszyk, żebyśmy mogli sobie coś zjeść. Dobra, dobra. Może ja po ten koszyk pójdę. No może być. Powodzenia. No właśnie, powodzenia. No właśnie, powodzenia. Powodzenia. Ja już zmykam. Dobrze. Nie ma problemu, naura. A telefon weźmiesz, czy nic nie bierzesz? Nie, nie, nic nie biorę. Nie będę go używała przecież, no. Naunią, weź się uspokój. Dobra, no to ja idę, naura. Pożegnaj się z nami. Dobrze. Pa, mamo. Pa, Felina. Pa, siostro. Pa, Felina. Pa, Jade. Pa, tato. Pa, Felino. Do później. Tylko wróć. Okej, wróć. Dobra. Idę. Papa, rodzinko. Naura. Kiedy Felina wyszła już z domu. Ej, dziewczyno, no dalej, gdzie jest Felina? No przecież powinna tu być. Tak, dokładnie powinna tu być. Ej, a wiecie, że dzisiaj idziemy do tego aquaparku w Wągrowcu? No wiemy. No tak, wiemy. No właśnie też wiemy. No, no. Ciekawe, czy już idzie. O, patrzcie, targa koszyk, nie wiadomo po co. Pewnie tylko po to, żebyśmy mogli sobie coś zeżreć. Tak, dokładnie, Laura. Dokładnie.
Hej dziewczyny. No siema Felina, co tak ci tak w ogóle długo nie było do jasnej cholery? Wiecie, bo musiałam wziąć koszyk. Koszyk do czego? No właśnie. Po cholerę żeś wzięła ten koszyk, nie do pot. Tylko po chuj dlatego, żeś mogła sobie wziąć dla takich innych, takich innych pierdołach, ale no nie koszyk, no nie? No. No to wiecie co, bo musiałam coś wziąć do żarcia, bo nic nie ma w tym koszyku, to mogłem sobie iść do sklepu spożywczego. Kto idzie ze mną, albo kto idzie beze mnie, albo możemy całą ósemką pójść, ale tak w ogóle z tym koszykiem? Nie no, bez przesady, trzeba czekać, aż ten ktoś idzie po żarć do sklepu spożywczego, no to możemy iść do ten, no nie chuj, że ten, żeśmy mogli tutaj stać jak jacyś ciule po prostu. Ale fajnie, Patrycja, że idziemy do tego aquaparku w Wągrowcu. Już się nie mogę doczekać. No ja też się nie mogę doczekać, Agatko. Wiesz, Agata? Wiem, wiem, Patrycja, jak się tak bardzo, bardzo cieszę tym aquaparkiem. Dobra, dziewczyny, wy nie pandzolcie, znaczy, lubię was dziewczyny, ale wiecie co, musimy iść po coś do żarcia, bo nic nie ma. No to... Mogę ja iść do sklepu. Chyba że ja mogę. Nie, Antonina, ja idę. A, dobra. Jak przyjdziesz z żarciem, no to możemy się przedstawić widzom, bo jeszcze się nie przedstawiałyśmy. A, okej. A to jak coś, to zapłacę kartą, nie? No. Ej, mogę ci pożyczyć pieniądze, żebyś ten... Nie, nie, Kornelia, ja ten... Płacę kartą. Kartą Millennium. A, okej. Wiesz, która to Millennium? No, różowa. Dobra, idź już do sklepu, bo już przegadaliśmy się na maksa. Na maksa cało. No to idź już do tego sklepu. Bo już się czas skończy, no. No dobra, dobra, Kornelia, ty już nie pieprz, tylko ja już idę. Ok. Będziemy czekać za tobą. Okej. Dzień dobry. Dzień dobry. Co pani chciała? Ja bym chciała 8 rzeczy do naszej wyprawy. A gdzie wy idziecie? Do aquaparku w Wągrowcu. Wie pani, które to? A, tak, tak, dobra. Co dla was? Nie wiem, ja potrzebuję tylko jedną rzecz, żebyśmy mogli wszystkie 8 zjeść tylko jedną rzecz. A jaką to rzecz? Nie wiem, może lody Marlet? 8 sztuk. Okej. Które to? O, tu. O, truskawkowe. Okej. Już pani daje. Okej. Tak w ogóle pani, mogę się o pani o coś zapytać? Co to było? Jakieś buczenie tablet czy coś takiego. Dobra. Jak się pani nazywa? Mam na imię Foxy. O, cześć Foxy. Hej Aurora, co ty tutaj robisz? Jak to co robię? Chciałam iść do sklepu po 8 sztuk, żebyśmy mogli pójść do Wągrowca, do aquaparku. A. A w ogóle ile płacę?
Płacisz 200 zł. 200 zł za takie gówno? Serio? No? No płać. A, dobra. Ja, jak coś, to kartą płacę. A nie możesz pieniędzmi? Nie, bo koleżanka powiedziała, że mogę tylko i wyłącznie kartą. Aha, okej, no to kartą. I resztę wydaję. Dobrze, no to wydaj. Proszę, to twoje lody. Dzięki. A ty co zajadasz? Serek królewski. A co? Po cholerę żeś tu zjadła, nie wiadomo po co. Dobra, daj mi resztę, ja już zmykam. Dobrze. Proszę. Dzięki. Miłego pływania wam życzę. No, tobie też. Nie, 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 mi nie. A, sorry. No to jak coś, to pa. Widzimy się później. Czy tam jutro, czy tam kiedyś. Ok. A ja sobie na spokojnie zajadam serek. Ale pyszny serek. Boże, spadł mi ser królewski. Takie gówno. Dobra, jem. Na spokojnie. Ale fajnie dziewczyny będą pływać XD. No i gdzie ta Aurora? Przecież już długo tak jej nie ma. Tak, dokładnie, Laura. Już zaraz się pojawi. O, idzie. Czyż ty do reszty zwariowała? Wziąłeś tylko jedną rzecz? No tak, Patrycja. No chyba cię powaliło. No właśnie. No, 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 no. Ty idiotko, jak śmiałaś? Przecież mogłaś wziąć tylko 8 rzeczy, a nie jakąś takie pierdołę tylko jedną. Oszalałaś, kobieto? No bo ja gadałam z Foxym, no z moją koleżanką było z przedszkola. Kto to był? Kto to był Foxy? No Foxy, no nie wiesz, kto to jest Foxy? No była na kasie. Mogłaś ją widzieć, to była ten. Twoja siostra. No co ty gadasz? No tak, to była twoja siostra. I idź ją zobacz. Okej. Zaraz wracam. Ej, Foxy. Co, Cornelia? Ty jesteś moją siostrą? Oczywiście. A, już myślałam, że to coś poważnego. Dobra. Naura. Naura. I co jej powiedziałaś? Powiedziałam jej, czy jest moją siostrą, a ona powiedziała, że tak. Aha, okej. Dobra, daj mi te lody, bo jestem głodna. No to później coś zeżremy w aquaparku, no co? No jajco, dobra. Dobra. Wkładamy te lody do Feliny koszyka i idziemy. Chyba że jeszcze nas przyjmą, to byśmy mogli już iść. Dokładnie. Ale fajnie, Patrycja, że idziemy do tego aquaparku, nie? No fajnie, Agata, wiesz? Bardzo fajnie. No. Dziewczyny, musimy już chyba iść. No. Aha, i jeszcze musimy się przedstawić widzom. Czemu nam nie przypomniałaś? Dobra. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena. Dobra, idziemy, chodźcie.
Okej. Nie ma problemu, chodźmy. Bo się spóźnimy. Bo mamy na którą? Na 8:00. Zaraz. Ok. A koszyk kto weźmie? Nikt? No to weźcie, no chuj no. Dobra, idziemy. Ej, dobra, to jest chyba ten aquapark Wągrowiec, co my ostatnio chyba nie byliśmy. Gówno mnie to obchodzi, wiesz, Aurora? Wiem, wiem, Patrycja, nie musisz się drzeć. Okej. Czekajcie, dziewczyny. No właśnie, czekajcie. A za Feliną i Leną też czekacie, czy nie? No czekamy. Jeszcze Lena targa ten koszyk, no jać, aniele. Niech cię Pan błogosławi. Dobra, stoimy. Cześć. Cześć Zoe, cześć Zoe. No jak, co was tu sprowadza? My chcieliśmy dzisiaj iść do aquaparku w Wągrowcu. Jesteście już w Wągrowcu. No to znaczy do aquaparku po prostu. No właśnie. Dobra, na ile godzin? Na 2. Aurora. No co? Na 2. A, dobra, no to na 2. My na 2 godziny byśmy tutaj przyszli. Okej, no to na 2 godziny. A macie jakieś zegarki, czy nie macie? Wiesz co, Patrycja, my chyba nie mamy tych takich rzeczy. Wiecie, a może takie... Nie, nie mamy, ale dobra. A to czym mamy otworzyć szafkę? No właśnie, zegarkiem, ale czym innym? No to zegarkiem. A, sorry, myślałam, że pomyliło mi się. To was jest 8. Tak, dokładnie. Dobra, to 8 zegarków dla was. I życzę wam miłego pływania. Okej. Miłego pływania. Dobra, chodźmy, musimy już iść. Dokładnie, musimy już iść. Ech, dobra, chodźcie, idziemy. Tak, bo zaraz się zacznie ta sesja pływalna. No co ty gadasz, ja w życiu w sesji pływalnej bym nie pływała, no chuj. Myślałam, że będę ostatnia. No ja myślę. Ale żeby takie wszystkie rozpieprzone stoliki, żeby były? No właśnie. To się wszystko rozpieprzyło, no nic się na to nie poradzę, dobra. Koszyk, gdzie mam odłożyć? Koło szatni na razie, bo i tak nie będziemy tego gdzieś takiego gówna kłaść. No dokładnie. Ej, dobra, chodźmy się przebrać. Ale fajnie, Patrycja, że idziemy do tego aquaparku, nie? No, bardzo fajnie, Felina. Dobra, idziemy się przebrać. Chodź, Agata, musimy się przebrać. A wiecie, że macie zdjąć ciuchy, no nie? No, bo nie będziecie w ciuchach przecież pływać. Oj tam, oj tam, ty już nie pitol, tylko idziemy się przebrać. Chodź, Agata, idziemy się przebrać.
Okej. Aha, jeszcze ciuchy zdejmij, bo nie będziesz pływała w takich ciuchach. Wiem, wiem, Patrycja, wiem, o co ci chodzi. Dobra, przebieram się. Okej. Naura, dziewczyny. Naura. See you. Teraz będziemy musieli czekać za Patrycją i Agatą. Tak, dokładnie. Ej, siema! Ha, siema! Już wychodzę. No ja też tak powoli prawie, nie? No dalej wyłaź, bo już nie mogę doczekać, kiedy wyjdziesz i pójdziesz na ten basen. Oj tam, oj tam, dobra, już wychodzę. Dobra. Jak coś, to my czekamy za wami. Tak, dokładnie. To ja się teraz przebiorę. Aurora, chodź ze mną, ty będziesz ty ze mną. Oj. Przepraszam. Dobra. Chodź, Aurora, tylko zdejmij ten naszyjnik i idziemy. Dobrze, nie ma problemu. Kornelia. Dobra. Ja już coś, to się przebieram. Okej, no to ja też się przebieram, bo tak w sumie tak, ty tak długo jesteś powolna, no to chodź. Chyba że się w jednej szatni się zmieścimy. Gdzie ty? Do jednej szatni tej. Dobra, to ludzie musieli czekać. Dokładnie. Dobra, już wychodzę. No ja też wychodzę. Czemu nie otworzyliście szatni, tylko przeskoczyliście? Właśnie. A w sumie nie muszę się przebierać. No też tak myślę. Aha, Laura też się nie musi przebierać, więc po co? No. Ja tylko z Leną się przebieram i nic więcej. Dobrze, bo już my się rozebraliśmy. Gdzie ty się rozebraliście? No ja jakoś wam nie wierzę, dobra. Ja z Leną się przebieram. Ej, w ogóle nie musimy się przebrać, nie? No nie musimy, Laura, a co? Myślałaś, że mamy się przebrać? Aha, i musisz się przebrać. Czemu? Bo masz naszyjnik. Nie gówno mnie to obchodzi, nie będę się przebierała, to jestem cała rozebrana, wiem. Dobra, no to jak coś, to my się ubieramy, się przebieramy. Ok. Dobra, już chyba wychodzimy. No. To tak szybko, no właśnie. Dobra, dziewczyny, musimy iść do tego basenu, bo ten. No. Dobrze. A prysznic? Nie ma prysznicu, bo pani Zoe nie mówiła, że nie ma prysznicu. Aha. Wiem. O Jezus Maria, ale ludu, patrzcie, ile ludu. O Boże, dobra, to co, skoczymy? No skoczymy, a jak? Dobra. Ciekawe, jaka ta woda jest. Chyba 14 stopni ma ta woda. Jakoś mi nie wydaje mi się.
Ale ciepła woda. No faktycznie ciepła. No. Oj, przewaliło się. No i co, że się przewaliło? Znaczy ja dotkłam tylko nogą o to gówno, o. To nie jest gówno, tylko jakaś ta bryła lodu. No wiem właśnie. Dobra, co my będziemy w tym basenie robić? Możemy pieprzyć o jakichś tam różnych rzeczach, nie? Ale nie o jakichś chłopakach naszych, nie? Ej, a wiecie, że za szkoła, że... Oj, oj! O Jezus Maria! Aurora, no co ty zrobiłaś? Zamoczyłaś całą twarz do jasnej cholery. Sorry dziewczyny, to nie było tak naprawdę. No. Ej, co my będziemy gadać, bo nam się nudzi, nic nie mamy robić. Tylko Aurora się zanurzyła, nie wiadomo po co. Mam nadzieję, że będziemy tutaj siedzieć, zamiast niczego nie robić. Tylko patrzcie, ludzie sami się kręcą. I chuj, nie będziemy nic robić, no to będziemy tutaj siedzieć, siedzieć, siedzieć do północy. Do jakiej północy? Co ty gadasz? No właśnie. Chyba cię pogięło. Właśnie chyba cię pogięło. O co wam chodzi? No nic, a co innego, no. Dobra. Dziewczyny, musimy pogadać o różnych rzeczach, bo tak to nie będziemy się tutaj macać z takim innym powolnym ruchem. Jakim powolnym ruchem? Agata, co ty gadasz? No właśnie, co ty gadasz? To jest takie, to jest bezsensowne, co ty mówisz. To nie jest w ogóle fajne, no. Może. Chyba że ja się też zanurzę. Oj, oj, ale zimna woda aż mi wleciała do oczu. To mogłaś maskę, okulary sobie wziąć, a nie tylko bez okularów my idziemy, no. No to mogłaś sobie kupić, a nie... Może. To musisz się drzeć na cały aquapark. A co ty robisz, to ja nie wiem. No zamykam oczy, idiotko, nie widzisz? A, widzę, widzę. No, to czemu mnie ten? No. Oj. Bo już wyjdę z tej wody. A Boże, idziemy do jacuzzi. No. Przecież nie ma jacuzzi w tym aquaparku. No co wy gadacie? No co ty gadasz? Przecież jest jacuzzi, ale tam gdzieś tam po drugiej stronie. Jakiej drugiej stronie? Co ty gadasz? No tak, no mówię wam na serio. Oj. Jezus, Agata, co ty teraz zrobiłaś? Ty też się zanurzyłaś jak ja i Kornelia, no. Przepraszam, dziewczyny. <laughs> To nie było o czym tak myślicie. Jakoś ci nie wierzymy. No właśnie. O co wam chodzi? Dajcie mi spokój. Przecież jestem normalna. No właśnie wiem, że jesteś normalna.
O dobra, koniec gadki, tylko musimy tutaj pływać, czy co tam innego. O, ja pływam! Uuu, jej! Ty nie pływasz, tylko jakieś wygibasy różne robisz. Wiesz? Wiem, wiem, Aurora, nie musisz mówić, co mam robić. Ok. To jest po prostu powolny ruch. To jest powolny ruch. No jakoś wam nie wierzę, że to jest powolny ruch, tylko jakieś... Tutaj będziemy tutaj siedzieć do 10, czy tam do ile tam, nie? No, tylko jest dopiero 8:48. To może sobie najwyraźniej coś porobimy, a nie gadamy jakieś pieprzymy nie wiadomo po co bzdury. Tylko po to, żebyśmy mogli zajmować ten. Żebyśmy mogli tutaj siedzieć, nic nie robić, to chyba było najlepiej, nie? No najlepiej to w chuj, wiesz? Wiem, wiem, Antonino, wiem. Co? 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 Może sobie lepiej skończymy już gadkę, a może byśmy najwyraźniej sobie coś robili, a nie będziemy tutaj gadać, gadać i gadać. Masz rację. Trzeba tutaj sobie spędzić czas z pływaniem, a jakichś pieprzonych gadkach, nie? No, bo jak zawsze musi się gadać, obgadywać się na cały basen. Na cały aquapark. Mhm, dokładnie, Kornelia, dokładnie. Dobra, to co my teraz zrobimy? Bo już nie wiem, co mamy robić. Jak to co my mamy, Laura, robić? Musimy popływać, żeby było milej, żeby było zajebiście, żeby było po prostu idealnie, żeby było git. No i ten. No, żebyśmy po prostu sobie nic nie robili, tylko sobie siedzieli i ten. No. Wiecie co? Może zrobimy tak, że możemy sobie popływać, możemy sobie pogadać, ale nie tak na cały ten basen, bo nam się czas skończy, nie? A na ile mamy godzin? Na 2. Aha, już myślałam, że na 3 zamówiłaś. Gdzie? Tej na 3? No, przecież trzeciej godziny nie ma. No co ty gadasz? Przecież może byśmy na trzecią godzinę coś zdali. Co ty pieprzysz, Laura? Przecież w ogóle na 2 godziny, na 3 godziny nam nie stać. Będziemy tutaj długo siedzieć. Chyba że na 5 godzin. <laughs> Nie, no gdzie tej, no. My już w ogóle na 5 byśmy nie zamówili, no. Boże. To jest po prostu masakra. To jest zajebiście, w akwaparku nic nie może robić, tylko se pływać. O. A jak ładnie. <laughs> Dobra, dziewczyny, nie będziemy się tutaj macać, tylko będziemy tutaj siedzieć, nic nie robić, tylko pływać, a nie będziemy tutaj gadać, gadać i gadać, nie? Tak jak Antonina mówiła, czy tam ktoś inny. Dokładnie, musimy sobie coś robić, a nie, że będziemy tutaj siedzieć, nie wiadomo po co.
Tylko dlatego po cholerę do jasnej anielki, żeśmy mogli nic nie robić. No to dokładnie. Nie mogli nic nie robić tej. No bez jaj, dobra. Możemy pogadać albo się zanurzać. Nie wiem, jak tam wolicie, ale dla mnie jest odpowiedź taka, że możemy pływać, gadać, nic nie robić, czy tam robić, nie wiadomo jak tam jest. No i ten, byłoby najlepiej, żebyśmy mogli sobie coś robić, a nie będziemy tutaj siedzieć, nie wiadomo po co. Dobra, ile razy będziesz tu jeszcze powtarzała? No właśnie, no. Ile razy będziesz to człowieku powtarzała? Ej, ja nie jestem człowiekiem. No wiem, że nie jesteś człowiekiem, tylko mówię. No właśnie wiem, że mówisz, Patrycja, ale ten... No chyba twarz nam się chyba... Ej, ty, ej, patrz. Co? Twarz nam się ten... Suchła. Nie ma takiego słowa jak suchła. Debilko, co ty? Nigdy nie mówiłaś takiego słowa jak suchła? Znaczy ten... Się ten... Znaczy moja twarz jest sucha, a twoja? Moja też jest sucha. A twoja, Patrycja? Ja, ej, ja się w ogóle nie zanurzyłam. No właśnie, ja też nie. Znaczy Agata, przepraszam. Agata, ty też się zanurzyłaś. No tak, ale moja twarz jest prawdopodobnie mokra. No właśnie też myślę, że tutaj masz tutaj nad głową taką głupią. Och, ja pierdzielę. Co? Nic, tylko oprócz tego, że będę mieć chorobę morską. Co ty gadasz, Agata? Nie będziesz w ogóle miała choroby morskiej. Tylko na jakiejś podróży, że nie w akwaparku w Wągrowcu. Nie, po prostu będziemy siedzieć, pływać. A idziemy po coś do żarcia, bo jestem głodna. No właśnie, ja też jestem głodna. Nie, musimy tutaj siedzieć, wytrzymacie jeszcze trochę chwilę, nie? No wytrzymamy. Właśnie, wytrzymamy. To sobie coś najprawdopodobniej zeżremy. A bo wiecie co, my chyba już od razu idziemy. Nie, Patrycja? No dokładnie, Felina. Chodź, idziemy, później przyjdziemy. Dobrze. Tylko się wysuszcie. A po co mamy się wysuszyć? Przecież to i tak wyjdziemy do wody i chuj. Dobra. Ej, zauważyłaś, że jesteśmy suche? No zauważyłam, tylko że mamy mokre stopy. Właśnie wiem. Dobra, idziemy coś sobie zjeść z mojego koszyka, bo jestem głodna. Tak, dokładnie. A twoja matka nie mówiła ci coś o tym, że idzie to do akwaparku? Nie, mówiłam jej, że my idziemy, nie? A, dobra. To coś skorzystamy. Dobra, my idziemy już do basenu. Ej, musisz to wytrzeć, bo to jest całe mokre. No właśnie wiem, że to jest całe mokre. Trzeba to wytrzeć. No to wytrzyj czymś jakimś, nie wiem, ręcznikiem czy co tam innego. To po prostu założyć, żebyś mogła ten ręcznikiem to wytrzeć, bo zobacz, jak to teraz wygląda, żebyśmy mogli tego nie sprzątać, tylko nic nie robić. Właśnie. Dobra, my wchodzimy już do basenu, no, idziemy.
No jak dziewczyny, objadałyście się tymi lodami? Właśnie się objadałyśmy, Antonina. No właśnie, objadałyśmy się. No jak wam smakowały te lody z twojego koszyka, Felina? No tak w sumie. No tak w sumie, tak trochę. No zajebiście. A u ciebie, Patka? Jak ci smakowało? Tak jakoś minimalnie dobrze. Aha, okej. Nie ma problemu. Dobra, to co teraz zrobimy? Skoro Patrycja i Felina poszły się nażreć tymi lodami, no to co my teraz robimy? No jak to co, Agatko, moja droga? Siedzimy tu, pływamy i gadamy. Aha. No to ja mogę sobie pływać. No i co ci doda tego? Masz jeszcze, może jeszcze coś do powiedzenia? No nie mam. Dobra, czekamy tutaj 2 godziny, żeby Zoe mogła nas przyjmieć. No właśnie. Siedzimy już z ponad godzinę, nie wiadomo po co. Pewnie dlatego, że się nagadaliśmy cały czas. A nie, że nic nie robiliśmy, tylko po prostu siedzieliśmy nie wiadomo po chuj po co. No masz rację, Kornel. Dobra, weźcie, my musimy coś zrobić, a nie tylko siedzieć i ten. No, no właśnie. Muszę wam coś powiedzieć. No dalej, Laura, mów. Mów, o co ci chodzi. Wiecie, że mój chłopak Marcin, Wiecie, że mój chłopak Marcin uprawiał? Co uprawiał? Uprawiał seks? Znaczy nie seks, sorry. Uprawiał roślinę na swoim ogródku. Twój chłopak? No, mój chłopak. Tak dokładnie. Patka. Ten. No. Łaj, ojojoj. Zobaczyłam się. No i dobrze, to bym się mogła orzeźwić. O nie, Felina też się zamoczyła. Ja cię. Co wy wyprawiacie, dziewczyny? Jesteście jakieś popieprzone, jesteście nienormalne. Weźcie, stajcie w miejscu, a nie, że będziecie tutaj się zanurzać, że się utopicie i ratownik wam powie, że mamy wyjść z tej wody, bo ktoś się utopił. No prawda, musimy to tak właśnie ustalać. A ciekawe, czy nie ma ratowników. No się też tak myślę, czy nie ma ratowników. To nie tylko dlatego, że się schowali, bo jest dopiero na zegarach pokazuje, że tu na zdjęciu 18:02, a tu pokazuje, że 8:55. Czyli za 5 godzin jest 9 i będzie tutaj do 10 siedzieć i wyłazić z wody. Dokładnie. Siedzimy już z godzinę. Dokładnie. Znaczy nie ma 9, ale siedzimy do 8, bo siedzimy tutaj do 10. No co ty gadasz? No tak, no 10 tu siedzimy. Aha, okej. Minęły 2 godziny. Dobra dziewczyny, my już wychodzimy z wody, bo już 10:00 jest na zegarach. No to musimy wyjść z tej wody, bo Zoe bo powiedzieliśmy Zoe, że mamy tu 2 godziny siedzieć. Dobrze, nie ma problemu, dobra. Musimy się wytrzeć. A to w szatni się wytrzemy, no co za problem. No właśnie, co za problem, dobra, chodźcie.
Dziewczyny, chodź tam, musimy już wyjść. Właśnie wiem, bo jest 10:00 na zegarach, no to mogliśmy sobie iść. Oj, musiałem inny ręcznik wyczasnąć, bo to wszystko jest mokre, no teraz, no świetnie po prostu. Dobra, ja mam już nowy ręcznik, taki szary, szarobury, dobra. Agatka, chodź. Agata, weź się wysusz dokładnie. Się wysuszam dokładnie, no. Co za problem, dobra. Może tak być, ale no chyba tak niewyraźniej. Dalej przyspiesz, bo no, filmik nas czeka. No właśnie. Dobra, teraz Aurora. A Kornelia już była, bo było spóźnienie małe. Dobra. Ech, kurde no. Dziewczyny, gdzie wy jesteście? Obok. Aha. Myślałam, że gdzieś indziej gdzieś poszliście. Nieprawda. Nie poszliśmy. No dziewczyny, chodźcie. No dobra, dobra, po co się drzesz? Właśnie. Oj. Antonina, przyspiesz, bo Laura i Felina i Lena są w wodzie. No wie, nie musisz się, Aurora, drzeć na cały akwapark. Tylko ty też musisz się wytrzeć, bo jesteś cała mokra. Gówno mnie to obchodzi, co ty tam gadasz. No właśnie. Dobra, dwie osoby są w wodzie, to teraz Lena. Co dziewczyny, idziemy się przebrać. Dokładnie. Idziemy się przebrać z powrotem. No właśnie. Dobra, my już się przebraliśmy. No to teraz co? Idziemy. Dokładnie. Dzięki Zoe za 2 godziny. Dokładnie, narka. Naura. Papatki. Dziewczyny, papa. Ale zajebiście było w akwaparku, nie? No, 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 no. Dobra, to idę do domu. Naura. Naura. Do później. Naura. Hej, rodzinko. O, hej, Felina. Hej, hej. Jak było? Dobrze. Fajnie było w akwaparku. No to się cieszę. Idź spać. Okej. Naura. Naura.